Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Wysłuchaliśmy kolejnego fragmentu z Ewangelii Świętego Mateusza, z kazania na górze, w którym Jezus daje ten obraz nowego człowieka, tego człowieka, który postępuje według Ducha Bożego. I doskonale pamiętamy to, że tak naprawdę to słowo wypełnił tylko Jezus Chrystus. Ale kiedy nam obwieszcza to słowo, to jest to też słowo, w którym Bóg zaprasza nas do tego, żebyśmy mieli otwarte serce, żeby za tym słowem iść, żeby ryzykować tym słowem swoje życie.
I dzisiaj słyszymy, że w tym fragmencie, który żeśmy mogli przed chwilą wysłuchać, Jezus pokazuje takie trzy proste, a zarazem bardzo istotne postawy dotyczące jałmużny, modlitwy i postu. I niby wszystko wiemy, wszystko poznaliśmy, to nie jest nic nowego dla nas, ale jeżeli stracimy z oczu istotę tych uczynków, jak mówi Słowo Boże, pobożnych, to przemienią się one nie w dar dla Boga, tylko tak naprawdę będą przeciwko nam, będą świadczyć przeciwko nam. Jezus mówi do tych, którzy Go słuchają, zwracając się do nich trzy razy, żebyście nie byli jak hipokryci, żebyście nie byli obłudnikami. Dlaczego? Dlatego, że te postawy dotyczące jałmużny, modlitwy i postu, one mają w sobie taki posmak, jakbyśmy dawali Panu Bogu jakiś dar, że jeżeli składam jałmużnę, to rezygnuję z czegoś. Jeżeli poświęcam czas na modlitwę, to rezygnuję z czegoś. Jeżeli wchodzę w post, to rezygnuję z czegoś. I wewnętrznie bardzo często nam się wydaje, że powinno nam coś z tego się należeć, a więc powinniśmy otrzymać jakąś nagrodę za to, że wyrzekamy się tych rzeczy, że rezygnujemy chociażby ze swojej własności i w ten sposób pokazujemy, jak bardzo nam zależy na tej relacji z Panem Bogiem. Ale to słowo mówi o tym, że Bóg bada nasze serce, że kiedy zaprasza nas do tego, byśmy weszli w te uczynki pobożne, to On bada głębię naszego serca. Dlaczego ty to robisz? Jakie są motywacje Twojego serca, kiedy wchodzisz w jałmużnę, w głębszą modlitwę, w post? Co chcesz osiągnąć? Czy to jest Twoje spotkanie z Bogiem, ale w tym znaczeniu, że rzeczywiście te uczynki pobożne pomagają Ci ustawić hierarchię wartości. I kiedy wchodzę w jałmużnę, to próbuję pokazać to, że moje życie nie zależy od pieniądza, tylko wierzę, że zależy od Boga. Jeżeli składam tę jałmużnę, jeżeli wchodzę w post, jeżeli szukam głębszego spotkania z Bogiem, to uświadamiając sobie właśnie to, że całe moje życie jest w Jego rękach i ja chcę Oprzeć się o Niego. Ja chcę moje, moje serce rzeczywiście oddać Panu Bogu w całości. I te uczynki pomagają mi zweryfikować i pomagają mi wyrwać się z tych trybów świata, pomagają mi oderwać się od tej rzeczywistości, która ma taką specyficzną moc pochłaniania mnie, wciągania mnie w te codzienne tryby. I dlatego przychodzi z ogromną pomocą do nas to słowo. I dzisiaj to słowo nie jest mniej aktualne niż wtedy, kiedy zostało obwieszczone przez Jezusa. Zresztą te rzeczy dotyczące tych postaw pobożnych nie były żadną nowością. Natomiast coraz bardziej istotne jest, jakie są intencje tych postaw. Co mamy, co nam naprawdę leży na sercu, kiedy wchodzimy w te doświadczenia, w te uczynki, które proponuje nam dzisiaj Ewangelia. I myślę, że jest to rzecz niesamowicie ważna, bo my tak naprawdę przyzwyczajamy się do tego, że, że minimalny wysiłek już wydaje nam się wystarczający, że bardzo często nie ryzykujemy dla Boga, nie ryzykujemy tej naszej, tego naszego braku komfortu. Wiele razy nie mamy odwagi rzeczywiście oprzeć się o Niego, oddając Mu z ufnością to, co posiadamy. To jest bardzo poważne słowo. To jest słowo, które rzeczywiście jakoś Pan Bóg próbuje nam pokazać poprzez to, że w ten sposób możemy nauczyć się ufności wobec Niego. Możemy rzeczywiście dotykać Boga, który działa. W innych kodeksach, gdzie jest spisane te fragmenty, są, są spisane te fragmenty z Ewangelii świętego Mateusza, jest dodatek również przy tych postawach, który mówi o tym, że to, co Ojciec widzi w ukryciu, odda Tobie w jawności. Jakby, że zobaczysz naprawdę, że jeżeli ryzykujesz dla Boga, jeżeli oddajesz Panu Bogu wszystko, to zobaczysz naprawdę, że Bóg zwróci Tobie dużo więcej. Odda Ci to, co dałeś, byśmy mogli powiedzieć w cudzysłowie, ale jeszcze Ci do tego dołoży, bo Bóg jest hojny, bo Bóg ma tą miłość, która jest obfita, która wylewa się na człowieka w tej obfitości nieskończonej.
Dlatego to słowo tak naprawdę jest dla nas głębokim ratunkiem, uwalniając nas od, od naszego egoizmu, od naszej pychy, od naszej chciwości, od tego, tej zachłanności bycia dla siebie, tracenia dla siebie wszystkiego, zyskiwania dla siebie wszystkiego. I jest pewnego rodzaju pomocą, w której możemy odkrywać, czy Bóg naprawdę jest dla nas tym, komu chcemy oddawać całe nasze życie. Myślę, że warto, żebyśmy się przyjrzeli tym postawom w nas, żebyśmy mogli jasno sobie odpowiedzieć na pytanie, jak wygląda moja jałmużna, jak wygląda ta modlitwa w ukryciu i jak wygląda to i jak chętnie poszczę po to, żeby spotykać Boga. Pewno będziemy musieli się z tym jakoś w sercu zmierzyć, bo być może odkryjemy to, że jesteśmy minimalistami, że owszem, ale gdzieś tam ten wewnętrzny lęk nam mówi, ale nie za dużo, nie za szybko, nie wszystko, bo, bo jakby tak Bóg o nas zapomniał i nie oddał nam, to co my wtedy zrobimy? Zapraszam Was do, do mierzenia się z tym słowem, do tego, żeby modlić się o to, żeby Pan Bóg przez to słowo oświecił nasze serce i dał nam odwagę. Dał nam odwagę, której często nie mamy. Ale Bóg jest hojny również w dawaniu odwagi. Amen.